Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Witamy w sesji pytań i odpowiedzi w Orionie. Pytania zadawane są przez słuchaczy forum Wespenre, szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pytanie. Twoja książka jest naprawdę niewiarygodna, świetna robota. Są pewne punkty, które sprawiają, że czuję się trochę nieswojo. Na przykład ktoś przywiązuje się do mojego ciała astralnego. Może przyczepiają się już, gdy wychodzi się przez dziurę? A co jeśli ktoś czuje się trochę nieswojo, wchodząc do czarnej dziury, kiedy chce ją opuścić? Często myślę o tej chwili i o tym, czy mam wtedy siłę, by to zrobić. Oczywiście ufam ci, może bardziej niż komukolwiek innemu, jeśli chodzi o wyjaśnienie, co dzieje się po śmierci ciała. Ale jak mogę to zrobić w stu procentach dla mnie? Bez korzystania z cudzych badań? Teraz przychodzą mi do głowy takie polecenia, jak oczyść czarne dziury i tak dalej. Czy nie byłoby sensowne nauczyć się kilku poleceń, takich jak poniższe, czy też uważasz, że prawdopodobnie nie działają? Pokaż mi teraz prawdziwy i najbezpieczniejszy sposób opuszczenia tego konstruktu Matrixa lub podobnego. Przechodzę teraz przez tę dziurę lub bramę w moim najwyższym aspekcie ze wszystkimi wspomnieniami. Jest też jedna rzecz, która daje mi dużo do myślenia. Orionom nie podoba się, że robimy dzieci. Ale są też tacy, którzy tego nie robią. Mam nadzieję, że wiesz, kogo mam na myśli. Są dwie przeciwstawne grupy, którym się to nie podoba, ale jak nienarodzona dusza może uzyskać wszystkie informacje potrzebne do odejścia. Czy możliwy jest inny proces uczenia się, który jest tylko dla nienarodzonych dusz czekających w pięć D na reinkarnację? Odpowiedź. Szansa, jaką zwierzchnik przydzieliłby ci w astralu, kiedy zamierzasz przejść przez sieć, jest, jak ja to widzę, bliska nieistnienia. Zwierzchnicy muszą to zrobić w grupie, używając całej armii ignorantów, aby mieć jakiekolwiek szanse na sukces. Jeśli tylko jeden wyjedzie, zostanie zauważony i złapany dość szybko. O poczuciu dyskomfortu po opuszczeniu Matrixa. Tak, ponieważ wkraczamy w nieznane. Jesteśmy przyzwyczajeni do recyklingu, więc przejście przez sieć wymagało odrobiny odwagi.
Będąc tu na Ziemi, warto zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby przezwyciężyć nasze lęki, pozbyć się wszelkich przywiązań do Matrixa, w tym przywiązania do umysłów zwierzchników i nauczyć się być obserwatorem w tym całym bałaganie. Większość z nas prawdopodobnie nadal będzie się do pewnego stopnia bała, ale i tak jest to kwestia zrobienia tego, jeśli tego właśnie chcemy. Alternatywa jest o wiele gorsza, ponowne poddanie się recyklingowi i utknięcie w osobliwości. To nie jest dobra opcja, I M O. Zasadniczo nie będziesz wiedział, czy siatka i cała reszta jest prawdziwa, dopóki tam nie staniesz twarzą w twarz z nią w swoim awatarze. Uważam, że dobrym sposobem na przemyślenie tego dla tych, którzy są niepewni, jest spróbowanie. Co mamy do stracenia? Udawajmy, że dziury w siatce nie istnieją. Wtedy biznes toczy się jak zwykle. Większość z nas prawdopodobnie ponownie zostanie poddana recyklingowi. Nie jest to coś, czego większość z nas chce robić, ale będzie tak, jakby informacje o siatce nigdy nie istniały. Bez dziur w siatce nie znam innego wyjścia. Staram się unikać zbytniego komplikowania wyjścia. Ludzie często podsuwają mi sugestie poleceń, których możemy użyć, często w oparciu o osoby doświadczające przebywania poza ciałem O B E, które używają poleceń myślowych do poruszania się w astralu, ale w końcu każdy może uzyskać więcej i więcej, jest zdezorientowany i nie będzie pamiętał, co robić. Uprość to. Na przykład, jeśli nie żyłeś w tym gęstym matriksie z ograniczoną percepcją, mógłbyś powiedzieć sobie, jestem teraz w Australii. To wszystko, o czym musisz pomyśleć, a natychmiast znajdziesz się w Australii. Tak to działa w astralu. Osobiście nie będę używał żadnych przećwiczonych poleceń, muszę to tylko skonceptualizować, bez żadnego wewnętrznego głosu, takiego jak myśl w formie słów. Wystarczy pakiet koncepcyjny dotyczący przejścia przez sieć. Ale wiele osób może czuć się bardziej komfortowo, używając niektórych poleceń. Zarówno Orion, jak i zwierzchnicy chcą, żebyśmy przestali się rozmnażać, ale z różnych powodów.
Orion chce, żebyśmy przestali, ponieważ jeśli stworzymy więcej ciał, pomożemy Enki utrzymać Matrix w ruchu, a także pozwolimy naszym dzieciom dorastać w tym strasznym bałaganie, który najprawdopodobniej doprowadzi prosto do osobliwości. Nie jest to coś, czego chcielibyśmy, aby doświadczały nasze dzieci. Nie wiem, co stanie się z trzy U C ludźmi, to jest duszą, umysłem, duchem, jeśli nie dokonają reinkarnacji. Mogą być poszukiwani do innych celów lub przetrzymywani w swego rodzaju stacji przetrzymywania. Enki chce, żebyśmy przestali się rozmnażać, ponieważ mogą obsłużyć tylko określoną liczbę ludzi, przyszłych cyborgów. Aby to osiągnąć, muszą wdrożyć całkowitą kontrolę populacji. Tak więc dzieci będą wkrótce rodzić się w laboratoriach jako pełne ciała cyborgów, z dołączonymi ludzkimi trzy U C. Tak więc potencjalna stacja przetrzymywania bezcielesnych ludzi w astralu. Pytanie. Dziękuję za wspaniałą książkę, Orion. Zastanawiam się, co myślała królowa matka, kiedy uczyła Enki wszystkiego o stworzeniu i pomimo tego, co zrobił, kontynuowała z Enlilem. Jako matka, zawsze zna swoje potomstwo od samego początku i będąc eonem, czuje się niemożliwym, aby nie widzieć tego, co nadchodzi. Ona jest wieczna, prawda? Dlaczego więc miałaby rozważać oddanie komuś swojego tronu? Han Enlil jest porywającą istotą po tym, jak został jej mężem, ale nadal uczestniczył w wojnach. A według Barbary Marciniak posunął się nawet do tego, że uczynił kochanką własną wnuczkę. Czy to wszystko jest boskie, dobroczynne? Odpowiedź. Zwykle myślimy o tym z ludzkiej perspektywy, co jest zrozumiałe, ponieważ jest to punkt odniesienia, do którego musimy się odnieść. Mimo wszystko to nie to samo. Matka, dzieci, małżonkowie w Orionie, to nie tak jak tutaj. Enki i Enlil są archaniołami i zostali stworzeni w określonych celach, a jak możemy przeczytać w większości ksiąg okultystycznych i starożytności, archaniołowie są związani z czterema żywiołami, nie z piątym, którym jest eter, duch. Potrafią manipulować żywiołami i dlatego są pomocnikami królowej. Ale oni mają duszę umysły, tak jak my, i dzięki temu mogą czuć.
Musimy pamiętać, że ten wszechświat, Orion, jest jedyny w swoim rodzaju, a kiedy Sofia go stworzyła, a jej manifestacja królowa stworzyła archaniołów, nie miała pojęcia, jak to się potoczy. Piękno wszechświata wolnej woli polega na tym, że nikt łącznie z królową nie wie, co się wydarzy. Tworzenie zależy od indywidualnych dusz, a liczba dusz lub duszoumysłów we wszechświecie jest tak duża, że ledwo można je policzyć. Tworzenie odbywa się w dużych kategoriach przez cały czas. Dopiero gdy Enki rozwinął swoje negatywne cechy, nie można było ich zbadać i zrozumieć. Zazdrość nie istnieje w pleromie, a więc nie można jej było przewidzieć, jak rozumiem. Małżeństwo Kana Enlila i królowej było umową biznesową i częścią porozumienia pokojowego między Orionem a Syriuszem Arkturusem. Nie zachowują się jak małżeństwo, tylko po to, by pokazać dobrą wolę między stronami, pokazać, że obie strony poważnie traktują pokój między nimi. Według gnostyków Chrystus, który najlepiej odpowiada Hanowi Enlilowi, jest duchem, ale teksty gnostyckie nie są tym samym, co dokumenty Wesapenrea. Nie wiem, czy Khan Enlil rzeczywiście osiągnął ducha. Jeśli osiągnięcie ducha było częścią porozumienia pokojowego, nie wiem, ale jeśli tak, to zostało zrobione przedwcześnie. I M O. Nadal jest Han Enlil i taka jest jego osobowość. Nie mam pojęcia, jaki on jest dzisiaj. Wszystko podlega ciągłym zmianom, nic nie stoi w miejscu. Energia jest w ruchu, a on może nie być taki sam jak wtedy. Ponadto książę Enlil nie zastępuje królowej, ale w końcu Han Enlil. To, co Plejadianie powiedzieli o Anunnaki, opiera się na pracy Sitchina, która nie jest wiarygodna. Sitchin popełnił wiele błędów. Pytanie. Czy ludzie, istoty w K H A i systemach gwiezdnych, z których pochodzą, mają wygląd wskazujący, z jakich systemów gwiezdnych pochodzą te istoty? Na przykład w W P P powiedziano, że Orioni to Gadi, a Syryjczycy, również w księdze Oriona, to wilki Gadi. Czy to nadal się liczy, czy mogą po prostu zmienić kształt w dowolny sposób i to są cechy, którymi chcą się po prostu pokazać? I dotyczy to również nas, ludzi.
Czy kiedy odejdziemy, będziemy mogli wyglądać tak jak teraz, jak ludzie? Ponadto, kiedy spotkamy się z królową, gdzieś w Orionie, jak ona będzie wyglądać? Odpowiedź. Problem z Orionami polega na tym, że nie należą do jednej rasy gatunku. Są nieskończoną liczbą różnych gatunków, więc nie możemy powiedzieć, że są reptilianami, chociaż niektóre z nich mogły zacząć w ten sposób. Gdy młody gatunek, grupa dusz, opuszcza swoje jajo, gwiazdę lub planetę, porzuca również swoje fizyczne ciała, których używała podczas swojej ewolucji prawie tak, jak larwa staje się motylem, a motyl jest duszą umysłem bez ciała, mówiąc obrazowo. Tak więc, na przykład, Syryjczycy mogą zmienić kształt w cokolwiek zechcą. Wydaje się, że to dość powszechne, że dusze, które opuszczają swoją fizyczną ewolucję, wciąż zmieniają kształt w to samo wyglądające ciało w K H A, chyba że mają powody, by wyglądać inaczej, aby się dopasować. Interesujące w przypadku ludzi jest to, że te ciała Homo sapiens wcale nie są naszymi ciałami, są biologicznymi komputerami, czyli płaszczami, można powiedzieć. Twoje prawdziwe ciało to ciało namlu, ciało duchowe, jest wysokie, smukłe i czarne. Inne duszoumysły nie mają duchowych ciał, jesteśmy wyjątkowi w tym sensie. Tak więc z biegiem czasu możemy naturalnie używać tego ciała w K H A, ponieważ nie musimy zmieniać jego kształtu, ono jest tam przez cały czas. Nauczyłem się w latach W P P, że królowa, kiedy ją spotkamy, pojawi się w ciele, które jest dla nas przyjemne. Pytanie. Wygląda na to, że kontrakt ma być kontynuowany w K H A, co nie wygląda na wolną wolę i nie jest negocjowane przed wejściem w życie. To znaczy, że to królowa Zofia stworzyła nas duchem, podobnie jak poinformowanie własnego dziecka, że musi wejść do rodzinnego interesu lub zginąć. Odpowiedź. Nie ma umowy, a w latach W P P nauczyłem się również, że nikt nie będzie zmuszany do zostania Bogiem Stwórcą. Oczywiście już jesteśmy, ale nie jesteśmy na jakiejś brzemiennej w skutki misji, aby coś osiągnąć, to jest stworzyć światy czy coś takiego.
To zależy od nas. I postrzegam to raczej jako przywilej niż coś przeciwnego. Mamy ducha naturalnie. Osobiście nie rozumiem, jak to może być dla nas szkodliwe. Inne istoty nie mają tego przywileju wiecznego życia duchowego. Aby sprowadzić to do ludzkiego poziomu, jeśli jesteś lekarzem i twój partner jest lekarzem, możesz dać swoim dzieciom wolną wolę, czy też chcą być lekarzami, czy też zdecydują się robić coś innego. Ten wszechświat jest eksperymentem wolnej woli i ewoluuje. Jesteśmy pierwszym gatunkiem z osadzonym duchem. Gdybyśmy odnieśli sukces, królowa zrobiłaby to samo z innymi gatunkami. Nikt nie zginie, dopóki istnieje wszechświat i wydaje się, że nie ma końca stworzenia. Pytanie. Słyszałem, że podziemne reptoidy są znacznie mądrzejsze i bardziej świadome niż my, ludzie, a jeśli tak jest i wydają się być uwięzione w tym konstrukcie. Tak jak my, co to mówi o naszych szansach na ucieczkę, jeśli nawet oni nie mogą uciec? Słyszałem też wiele teorii o reptilianach podających się za ludzi, aby infiltrować stanowiska władzy w ludzkim społeczeństwie. Jeśli tak, to czy winowajcami mogą być te podziemne reptoidy? Odpowiedź. Nie wiem zbyt wiele o reptoidach, ale wygląda na to, że są inteligentnym gatunkiem, chociaż zostały zmuszone do życia pod ziemią, kiedy Enki postanowił nie używać ich jako głównego gatunku na Ziemi. Ale to nie znaczy, że wiedzą o dziurach w siatce. Ta informacja pochodzi z W P P i byłbym zdziwiony, gdyby czytali te gazety. Pierwsze informacje, przed latami W P P, jakie usłyszałem o dziurach w siatce, pochodziły od Plejadian, a dokładnie Barbary Marciniak w latach dziewięćdziesiątych, jak wspomniano w Księdze Oriona. Ale Plejadianie ukryli kluczowe informacje, które możemy uzyskać przez sieć. Mówili surowo, że musimy zostać tu na ziemi i nigdzie indziej nie wychodzić. Jasne, bo jeśli odejdziemy, pokrzyżuje to ich samolubne plany. Naukowcy wiedzą o siatce, ale dziury nie są powszechnie znane.
Reptoidy są wściekłe, ale nie szczególnie na nas, ale na Enki. Uważają, że powinni być głównym gatunkiem żyjącym na powierzchni. Bardzo wątpię, czy te reptoidy współpracują z elitą. Przynajmniej nie jako gatunek. Nie mogę jednak mówić o tym, czy niektóre osobniki z ich gatunku pracują dla elity. Pytanie. Czytając większość treści strony Angeliki Anagnostou, natknąłem się na temat, nad którym szczerze mówiąc nigdy nie zastanawiałem się bardziej niż przelotnie. Kremacja a pochówek i jego konsekwencje dla życia pozagrobowego. Zdecydowanie przestrzega przed kremacją, argumentując, że drastycznie zmniejsza ona możliwość przystosowania się do warunków panujących na polach eteru. Myślę, że to jest sedno tego, ale zamieściłem również link w celach informacyjnych. Po prostu jestem ciekaw waszych przemyśleń na ten temat. Odpowiedź. Wiem, kim jest ten autor i badacz. W jej twórczości jest wiele wpływów gnostyckich, ale ona ma swoje własne podejście do wszystkiego. Szczerze mówiąc, nigdy wcześniej o tym nie słyszałem. Opierając się na moich własnych badaniach i wnioskach, do których doszedłem do tej pory, nie widzę żadnego powodu, dla którego kremacja miałaby wpływać na życie pozagrobowe. Kiedy ciało jest martwe, my ruszamy dalej, przez dziurę w siatce. Ciało fizyczne staje się nieistotne. Koniec pytań. Temat kremacji czy pochówku zmarłych? Przedstawionej w książce Angeliki Anagnostou pod tytułem Czy możesz zatrzymać prawdę? Kronika uwięzienia człowieka. Przedstawię słuchaczom w najbliższym czasie. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.